Bardzo się cieszę z tego, że mogę głosić te rekolekcje do Was, drodzy księża, w domu księdza seniora. I chciałbym, żebyśmy przez te trzy dni spojrzeli w taki sposób na nasze kapłaństwo, że dzisiaj będzie dzień wdzięczności. Jutro popatrzymy troszeczkę na historię naszego życia, przepraszając Pana Boga, i na końcu będzie taki dzień nadziei, żeby dalej zobaczyć, jak Bóg chce, żebyśmy Mu służyli. I gdy patrzyłem na, na to, żeby z wdzięcznością stanąć przed Panem Bogiem, z wdzięcznością nie tylko za dzisiaj, ale za całe nasze życie, czyli za czterdzieści, pięćdziesiąt lat, może więcej, kapłaństwa. Na poprzednich rekolekcjach dla księży, które prowadziłem w Myśliborzu, uczestniczył też w nich ksiądz Aleksander Jaszczur, ciut starszy, jak, jak się orientuję, że najstarszy w całej archidiecezji. Chciałbym, chciałbym Was zaprosić, żebyśmy spojrzeli na nasze, nasze powołanie dzisiaj razem z Matką Bożą. Żebyśmy spróbowali wyobrazić sobie, i to będzie, na to będzie też czas podczas adoracji, która będzie po konferencji, żebyśmy stanęli z Matką Bożą, która jest w podeszłym wieku. Czyli na momencie, którego nie ma w Biblii. Kiedy Matka Boża najprawdopodobniej w Efezie albo pod Efezem jest ze świętym Janem, ma tych lat, bo nie wiemy, kiedy było zaśnięcie Matki Bożej, ale ma tych lat załóżmy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, może dziewięćdziesiąt. Jest ze świętym Janem pod jego opieką, tak jak tutaj jesteście pod opieką bardzo konkretnych osób, które robią wszystko dookoła, żeby w tym miejscu było czysto, żeby było zadbane, żeby, żeby móc zjeść, żebyście mogli godnie żyć. I tak samo Matka Boża jest w miejscu, gdzie dba trochę o nią święty Jan, który pisze Ewangelię. I, no i co się dzieje w Matce Bożej? Patrząc na swoje życie, patrząc na całe swoje życie, od Nazaretu, kiedy przypomina sobie, jak przyszedł do niej anioł i patrzy na to z perspektywy całego swojego życia. Już nie tylko patrzy, że to jest ten moment konkretny, który się wydarzył, ale ma tę, tę możliwość, tak jak wy, drodzy kapłani, U schyłku lat w jakiś sposób, że patrzycie już za każdym razem na całość. Młodzi księża tego nie mają, żeby patrzeć całościowo. A wy patrzycie na całe życie, tak jak u schyłku życia Maryja w Efezie może spojrzeć na całość. I gdy patrzy na Nazaret i anioła, który jest u początku jej powołania, to jednocześnie patrzy na wszystko, wszystko, co się wydarzyło, po krzyż, po zesłanie Ducha Świętego. Ale i, i widzi to wszystko w duchu wdzięczności, dziękując Bogu za to, że cały czas jest obecny w jej życiu, że się o nią troszczy aż do końca. Ale żeby obudzić wdzięczność, obudzić wdzięczność, że my też mieliśmy ten moment, kiedy Bóg nas zawołał. Bardzo konkretnie powołał nas do, do misji, tak jak Maryję wezwał do misji przyniesienia światu Jezusa. I nam tę samą misję dał. Warto, żebyśmy przypomnieli sobie naszą izdebkę. Tak jak Maryja ma izdebkę w Nazarecie, tak my mamy naszą izdebkę, to jest jakaś kaplica, może pielgrzymka, może rekolekcja, może rozmowa z katechetą w liceum. Ten moment, kiedy ba- bardzo intensywnie, czy najintensywniej przychodzi anioł i przychodzi Słowo Boże, które nam mówi, to jest Twoja droga, to jest Twoje powołanie, do tego Ciebie wzywam, chcę, żebyś za mną szedł. Ja mam swoje konkretne miejsce, rok przed maturą, kiedy w kaplicy w Świętej Lipce u stóp Maryi bardzo wyraźnie Bóg to mi powiedział, że mam być kapłanem, że mam być jezuitą. I tego się trzymam w życiu. Ale wróćmy z wdzięcznością do tego naszego Nazaretu, do naszego miejsca, gdzie, gdzie Bóg nas wezwał. A później popatrzmy, jaka to była droga jeszcze przed seminarium czy w seminarium wstępowania, żeby spojrzeć na to z wdzięcznością i zobaczyć, że to nie było łatwe. Tak jak Maryja nie miała łatwo idąc do Elżbiety, ona sobie to przypomina już nie jako to, ta droga tego trudu i bólu, ale przypomina sobie jako wydarzenie w pamięci emocjonalnej gdzieś. I tak samo, gdy spojrzycie na, na, na swoje seminarium, na swój czas formacji, to można powiedzieć, że to był te, możemy w emocjach gdzieś przeżyć, to był czas trudny, łatwy, jakąś trudną rozmowę. To może być rozmowa, kiedy Maryja wraca od Elżbiety i ma trudną rozmowę z Józefem, kiedy Józef chce ją oddalić. I ona to ma gdzieś w pamięci, to, to odrzucenie przez męża, a jednocześnie zaufanie Panu Bogu. Większość osób ma tak, że w seminarium ma momenty zachwiania.
I najprawdopodobniej każdy z nas też taki moment miał, do którego warto wrócić. Z wdzięcznością, że Bóg nas ocalił, ale do tego momentu, że pytaliśmy się, czy to jest nasza droga, czy nie. Tak jak Maryja stała w tym miejscu przed Józefem i, i co będzie? Przyjmujesz mnie taką, czy nie? Bóg mnie tak powołał, taka jest sytuacja. A później powiedzielibyśmy moment pierwszego przyniesienia Jezusa ludziom. Maryja w Betlejem. Maryja, która rodzi, rodzi Jezusa dla świata. Tak jak w kapłaństwie możemy powiedzieć, że to jest nasze bycie przy ołtarzu, gdzie w pieluszki to kładziemy w korporał Pana Jezusa. To jest to uczestniczenie w tym, co Maryja zrobiła. I od, od pierwszego momentu nasza wdzięczność za pierwszą mszę prymicyjną, żebyśmy teraz podczas adoracji, która będzie, popatrzyli, przypomnieli to sobie, jak wybieraliśmy, kto będzie nam mówił kazanie prymicyjne, jakie to było zaufanie do różnych kapłanów, do różnych współbraci w kapłaństwie. I to przy, przyniesienie Pana Jezusa, z jaką to było radością, kiedy pierwszy raz przynieśliśmy Jezusa do ludzi, że On podczas naszej Eucharystii przyszedł. Jaki to był Kościół, jakie to było miejsce. Zachęcam, żebyśmy z wdzięcznością na adoracji na to popatrzyli, na historię naszego kapłaństwa, która ma początek bardzo konkretnie przy ołtarzu. To jest nasze Betlejem, rodzenie wśród aniołów wstępujących, wśród ludzi, pasterzy, którzy przychodzą ze zdziwieniem, którzy oddają chwałę Bogu. I tak jak Maryja z Józefem i Jezus w żłóbku przychodzą oddać pokłon, tak my wtedy uczestniczymy w tym dziwnym wydarzeniu, kiedy ludzie całują po rękach i przychodzą oddając pokłon, oddają pokłon Jezusowi, bo to o Jezusa chodzi, ale, ale my w tym uczestniczymy i Józef z Maryją też przynoszą, otrzymują te pokłony, chociaż one są dla Jezusa. I te dary, chociaż one są dla Jezusa, ale no korzystają z tych darów przyniesionych przez mędrców. Więc popatrzmy w ten sposób na, na nasz początek kapłaństwa. Ale później ta droga, jeszcze raz droga, która trwa już w róż, różny czas, ale niektórzy mieli już jubileusze i pięćdziesięcio, i sześćdziesięcio, i siedemdziesięciolecia kapłaństwa. I, I popatrzmy na to jako na drogę z Maryją. I tak jak Maryja miała już z Jezusem w rękach, Jezusem przy sobie, tak jak my mamy Jezusa w rękach, mamy Jezusa przy sobie, to popatrzmy, że te momenty były przeróżne. Były momenty wielkiej radości, cieszenia się, uwielbiania Pana.
Ale były momenty, że trzeba uciekać. Mieliśmy takie momenty w powołaniu, że trzeba uciekać z Betlejem, bo targną na życie, bo mają, są jakieś przeciwności. Być może mieliśmy czas w kapłaństwie bycia na uchodźstwie, jak Maryja z Józefem w Egipcie i z Jezusem, i tam są z Nim razem. Ale gdziekolwiek byliśmy, od tego momentu już mamy to doświadczenie, które ma Maryja, doświadczenie Betlejem, rodzącego się Jezusa w pieluszkach, rodzącego się Jezusa na ołtarzu, korporał, ręczniczek. To wszystko bardzo przypomina żłóbek, w którym uczestniczymy razem z Maryją. I, i Maryja idzie z tym doświadczeniem już cały czas. Uczy Jezusa chodzić, uczy Jezusa mówić, zachwyca się Jego pierwszymi wyrazami, jak mówi. I my też zachwycamy się pierwszym działaniem Jezusa, zachwycamy się pierwszymi spowiedziami. Niektóre rzeczy nas męczą, niektóre rzeczy nużą, niektóre cieszą, tak jak u Maryi. Niektóre rzeczy są zachwycające, a inne sprawiają, że jest umęczona, że nie może spać w nocy. Jezus, który budzi w nocy i nas budzą do chorego, i, i młodzież, która, żeby utworzyć grupę, trzeba było zostać w nocy, gdzieś pojechać na wyjazd, rozmowy po nocach, spowiedzi po nocach. To jest, to jest nasze kapłaństwo. Zachęcam, żeby obudzić dzisiaj, przypominam te rzeczy, żebyśmy do nich wrócili, żeby obudzić wdzięczność za te wyprawy w góry, za wyprawy tutaj na kajaki, na rowery wodne, jak pojechaliśmy na obóz jakiś, jak pomagaliśmy, bo ktoś prosił, przeróżne pielgrzymki, które były organizowane. Ta, ta ucieczka do Egiptu to jest jak pielgrzymka, ale też może być i pielgrzymka jak po powrocie z Egiptu, po powrocie z Egiptu, jak idą na, do, Je, do Jerozolimy na pielgrzymkę i gubią Jezusa. I znowu możemy z wdzięcznością popatrzeć na takie momenty, kiedy gubiliśmy Jezusa. Bo to jest wpisane w kapłaństwo, to jest wpisane w życie Maryi z, Józe, z Józefem i Jezusem, że się Go gubi. I, i popatrzmy na to z Maryją jako ze wdzięcznością, bo na gubienie Jezusa też się patrzy z wdzięcznością. W jaki sposób to się dzieje z Maryją? Bo Maryja od tego momentu przechowywała to wydarzenie w swoim sercu. I tu jest ta wdzięczność. To jest to, to piękno, że trudne rzeczy z Maryją można przeżywać nosząc w sercu.
I, i gubienie Jezusa, myślę, że wielu z nas przeżywa, przeżywało do dzisiaj, nosząc w sercu, zadając sobie pytania o jedno, drugie, trzecie zgubienie Jezusa. Panie, dlaczego? Jak do tego doszło? Czy ta pielgrzymka była dobra, czy nie? Czy to musiało być? Pytania, które sobie zadajemy, ale one już są historią życia. I popatrzmy, że Boże, Ty nas przez to wszystko przeprowadziłeś, tak jak Maryję przeprowadziłeś, żebyśmy dzisiaj u, u, u schyłku swojego, swoich lat mogli powiedzieć dziękuję. Również za gubienie, za to, że Maryja mogła pielgrzymować z, Je- z Józefem, że on był obok, że ją wspierał, że doświadczali tych poszukiwań, że doświadczyli tego, że Jezus jest wśród nauczycieli i mówi. I my też doświadczyliśmy wtedy, w tym czasie poszukiwań Jezusa. Panie, czemu milczysz? Nie wiem, co zrobić. Nie wiem, jak się z tego wyspowiadać. Nie wiem, z kim do tego, z kim pójść do tego, do, z tą sprawą. I potem Jezus nas zachwyca, że On po prostu patrzy na nas z miłością i, i to wszystko po prostu nas przyjmuje i jeszcze, jeszcze jest zdziwiony, czemu mnie szukaliście. Czy nie powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca? I Jezus, który cały czas przychodzi na ołtarzu, takie jest nasze życie. Więc popatrzmy w ten sposób na różne wydarzenia, tak jak Maryja jest świadkiem, jak Jezus powołuje apostołów. Ona to wszystko widzi. Widzi, jak wybiera uczniów, może mieć inne zdanie, może wybrałaby innych, może coś jej nie pasowało, może coś mówiła Jezusowi. Jezus słuchał, nie słuchał, miał swoje zdanie, ale z perspektywy Efezu i momentu, kiedy Maryja jest już starszą kobietą, babcią, bez wnuków, ale babcią, babinką, to, to zupełnie inaczej wygląda te, te, to, to wybieranie apostołów. Ona już patrzy na nich, na ich historię. I to też jest, jak nam dobierali współpracowników w historii naszego powołania. Niektórych współpracowników nie chcieliśmy, innych chcieliśmy. O kogoś prosiliśmy, ale nie otrzymaliśmy tego księdza do pomocy. Historia naszego powołania. Pan Jezus, który sam wybiera apostołów konkretnych, pośród nich się okazał zdrajca, pośród apostołów okazał się ten, który się zaparł, który nie wierzył później. I my jak popatrzymy na naszych kolegów w kapłaństwie, to co się okazuje? Ten zdradził, ten się zaparł, ten odszedł, ten też odszedł.
Ten odszedł z kobietą, ten odszedł z facetem, ten odszedł tak. Historia naszego życia. Niektórzy nasi współbracia w kapłaństwie krępują nas, że musieliśmy mieć jakąś etykietkę przez nich. Boli to. Tak jak etykietkę też miała Maryja, stając pod krzyżem, gdzie uciekli apostołowie. I historia, historia życia, która boli, ale z perspektywy czasu i tylko z perspektywy czasu, to jest łaska, łaska historii naszego życia, że możemy popatrzeć, mówiąc Bogu na to wszystko, dziękuję. Gdzie Maryja może popatrzeć na, również na Judasza, również na to zaparcie Piotra, na, na zamknięte drzwi wieczernika, na to, że uczniowie uciekli spod krzyża, że nie rozumieli, że sprawiali Jezusowi tyle bólu. Ona patrzy na to i może powiedzieć: Boże, dziękuję Ci, że mogłam to wszystko widzieć i że Ty przeprowadzasz Kościół suchą nogą, że przeprowadzasz, morze się rozstępuje, żeby Kościół mógł dalej iść. Pomimo tych trudności, pomimo tego, że wydaje się, że to już koniec, że już gorzej być nie może, że więcej zgorszeń już nie przyjdzie, a, ale przyjdą jeszcze większe. I, i my w tym uczestniczymy i, i, i dzisiaj, i to jest jeszcze raz, wtedy było trudno powiedzieć z wdzięcznością: Boże, dziękuję Ci za życie, tylko mówiliśmy: Boże, czemu do tego dopuszczasz? Ale z Maryją w Efezie, podeszłą, w podeszłym wieku kobietą, na to wszystko patrząc, możemy powiedzieć: Panie, chcę Ci podziękować. Jestem Ci, Boże, wdzięczny za każdy detal historii mojego życia, bo dzisiaj mogę na to popatrzeć innymi oczami i dajesz mi taką możliwość. I, i bardzo bym chciał, żeby ta adoracja, która y, za chwilę będzie, żeby ona była takim budzeniem wdzięczności w nas, że, że, że możemy takimi oczami popatrzeć na nawet najtrudniejsze, naj, najbardziej bolesne momenty naszego życia i co więcej, na ludzi, którzy, z którymi szliśmy przez życie i którzy nas w tamtym czasie boleli, byli dla nas trudem, gorszyli nas i nawet może mieliśmy myśli, że byłoby lepiej, żeby się nie pojawili w historii naszego życia. Ale łaska podeszłego wieku jest taka, łaska Efezu, gdzie jest Maryja, babinka, że patrzy i dziękuje Bogu za wszystko, za każde doświadczenie. Również za to, że musiała płakać pod krzyżem.
Że, po, że potrafić za to podziękować. Nie da się za to podziękować pod krzyżem. Nawet chwilę po, zmartwychwsta- <clears throat> po zmartwychwstaniu za to trudno podziękować. Czemu krzyż mnie spotkał. Ale po latach, po wielu latach, z perspektywy Efezu w życiu Maryi, można za to dziękować. Tylko wtedy. I to jest łaska waszego momentu. Tutaj w Szczecinie, jak patrzę na wspaniałych kapłanów, to też widzę, że wielu odeszło w takim wieku, takich pięknych w ostatnim czasie. Odeszło właśnie tak po pięćdziesiątce, którzy bardzo dużo tutaj czynili dobra. I, i opowi- opowiadają mi o nich kapłani tutaj szczecińscy, o księdzu Wojciechu, który zginął w wypadku, księdzu, księdzu Piotrze, który na COVID zmarł. No, słyszę dużo dobra o, o wielu innych. To, to są, to są księża, którzy nie mogli dożyć Efezu. Coś się wydarzyło, że nie mają tego momentu, który wy macie. Żeby Efezu z Maryją, dlatego nazywam ten moment Efezem, gdzie Maryja ze świętym Janem z perspektywy wieku inaczej patrzy zupełnie na historię swojego życia i może powiedzieć: Boże, dziękuję. Jestem Ci wdzięczny nawet za najtrudniejsze momenty, momenty płaczu, bólu, zmagań, nierozumie- tego nierozumienia Kościoła, nierozumienia działań Bożych. I, i w końcu też jest tak to spojrzenie Maryi, która to, to mnie zachwyca, że Maryja w wiecz- wieczerniku na zesłanie Ducha Świętego gromadzi apostołów wszystkich. To jest takie momenty, kiedy widzi tych apostołów, którzy Maryję wszyscy zawiedli poza Janem. Jedyny Jan, który stanął z nią pod krzyżem, żeby ją przytrzymać, a wszyscy pozostali z, z, zdrada, zaparcie się, ucieczka, zawiedli, zawiedli. A później po zmartwychwstaniu jeszcze zawiedli. Nie chcieli przyjąć tego, że, że Jezus zmartwychwstał, chociaż to zapowiadał. To jest, to jest serce Maryi, które, które boli. To jest nasze kapłaństwo. My wiele razy sprawiliśmy, że ból Maryi, którą tak kochamy, która w kaplicy tutaj ma przy tabernakulum ważne miejsce i, i, i modląc się tutaj w kaplicy cały czas możecie też podnieść oczy na Matkę Bożą, ale to jest nasze kapłaństwo. Tutaj jak jesteście księżmi, to wasze kapłaństwo jest naznaczone Janem Pawłem drugim i totus tuus.
Dalej tak jest w formacji kapłańskiej i tak jest z moim. Ja jestem też niewolnikiem Maryi. Natomiast tutaj nie, szczególnie wasze kapłaństwo, które w całości było za pontyfikatu Jana Pawła drugiego naznaczone jeszcze mocniej Matką Bożą, a jednocześnie stanąć z tą świadomością, że chociaż sprawiałem jej zawód wielokrotnie Maryi, to ona tych wszystkich apostołów, którzy sprawiali zawód, bierze w wieczerniku, aby przyjęli Ducha Świętego. I nie patrzy, który lepszy, który gorszy, który był pod krzyżem, który nie, tylko bierze apostołów, bądźcie, tutaj będzie pięćdziesiątnica. Gromadzi ich razem, aby przyjęli Ducha Świętego, aby Kościół mógł zapoczątkować przy Maryi jej wdzięczność za, za tę historię, a później historia prześladowań. To, że Maryja znalazła się w Efezie, to jest efekt prześladowań. Tak mówi tradycja, że musiała uciekać. Dlatego tam doszła ze świętym Janem. I, i na wszystko, na każdy ból, trud, radość spojrzeć z wdzięcznością. Łaska wieku. Łaska momentu, w którym jesteście, żeby powiedzieć: Boże, dziękuję. Boże, dziękuję za to, że mnie kochasz, że się o mnie troszczysz. Więc chciałbym o to poprosić, teraz jak zrobimy adorację, to żebyśmy mieli to, to zatrzymanie z wdzięcznością. Zatrzymanie przy słowach dziękuję, ale nie słowach, które tak sobie mówimy, tylko cały czas przy babince Maryi. Kobiecie, możemy ją zobaczyć, zobaczcie ją w swoim wieku, ze swoimi zmaganiami, które każdy z was dzisiaj ma. Niektórzy po różnych chorobach, niektórzy bardziej sprawni, ale Maryja też mogła być o laseczce. Mogła tak chodzić, my jej tak nie widzimy, ale tak mogło być. I tak z nią stanąć w podeszłym wieku, żeby popatrzeć na całą historię z wdzięcznością. Dzień wdzięczności, pierwszy dzień naszych rekolekcji. Wielkie dziękuję z doświadczeniem codziennym żłóbka pieluch białych w Betlejem i naszego korporału na ołtarzu białego obrusu, naszego Betlejem, gdzie razem z Maryją rodzimy w Duchu Świętym Chrystusa codziennie, kilka razy dziennie, gdzie On przychodzi i możemy dawać Go światu. Zapraszam do takiej refleksji kapłańskiej, refleksji podeszłego wieku, refleksji wdzięczności, żeby ona nam teraz towarzyszyła na tej adoracji.